Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj niestandardowo w C S ie, no w zasadzie standardowo, jak co tydzień widzimy się w C S ie. Dzisiaj w C S ie będziemy otwierać kapsułki z najnowszego eventu e, Austin Major. Mam po dziesięć sztuk każdej, mam nadzieję, e, po każdej z teamów, co nie? Mam nadzieję, że wypadnie chociaż jedna złota nalepka. Pierwsze to jest N R G, blisko do Tilu. E, spoko są te naklejki, ale te papierowe są raczej nic nie warte. Będziemy sobie po kolei otwierać najpierw pojemnik ym, z naklejką kandydata. Przeleciało sporo złotego, przeleciało holo, a na nasze dłonie wiadomo co leci. Leci najgorsze, co może polecieć. Ja to właśnie takie mam szczęście ostatnimi, czas, ostatnimi czasy w C S ie na C S-owych openingach, ale może dzisiaj się to przełamie delikatnie. Możliwe, że jakiś złoty, złota naklejka poleci nam, fajnie by było. Mamy e, tego BetBooma naklejkę, to jest folia. Całkiem w porządku. Sprawdzimy sobie oczywiście potem ceny. Na cały opening poszło, bo teraz są na przecenie, jak to nagrywam. Delikatnie oczywiście na zapas filmy tworzę. Jak to nagrywam, to te, na, te kapsułki są po złotówkę każda, więc trzy dyszki wydałem na opening całkowity tych wszystkich. Ciekawe, czy się zwróci. Mamy holo Metis Sword. Całkiem fajny efekt z tego holo. Zostawiamy oczywiście nalepkę, przechodzimy dalej. Złoty przeleciał. Kolejny tile, już chyba trzecie tile'u dostajemy. Teraz robimy z pominięciem. Też e, klasycznie szary. Vision szary. I tutaj mamy chyba ostatniego kandydata. A później już coś innego będzie. Oj, sorry. Wezmę sobie volume, tylko zmniejszę. E, volume. No, zero przecinek dwa będzie. Dobra. I teraz mamy naklejkę pretendenta. To jest inna kapsuła. Leci podobnie co do tamtej, też niebiesko. Mamy tutaj między innymi Virtusów, z FaZe Clan mamy. Dobrze byłoby coś dostać złotego. Bo to holo tak mnie nie jara. Faktycznie jakbym dostał złote, to myślę, że coś by było to warte. Nie patrzyłem w ogóle na ceny tych naklejek, więc możliwe, że to, co ja teraz robię, czyli openingowanie tego wszystkiego, jest delikatną głupotą. Ale myślę, że cokolwiek jest tutaj warte więcej niż złotówkę. <laughs> To na pewno. FaZe Clan. Niestety FaZe Clan. Jak na razie te pierwsze pojemniki z kandydatami były najbardziej owocne w coś innego niż niebieski. Tu Mibr mamy. Kolejna teraz z pominięciem. Jeszcze jedna z pominięciem będzie. Virtusi, no i dobra. I teraz sądzę, że poleci gold. Dwa przeleciały złota.
Ale nie wylatuje. Falcons wylatuje. Przypał, przypał. Nic konkretnego. O, mamy Tailu foliowaną. Nie wiem, czy będzie coś warta. Obczajmy. Obczajmy. Jak na razie trzy dobre naklejki. zero złotych, zero złotych. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować dzisiejszemu sponsorowi odcinka, czyli stronie G cztery Skins. Strona do otwierania skrzynek ze skinami do C S A. Z kodem Santi siedem otrzymujesz pięć procent więcej do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start dla nowych użytkowników. Na stronie możesz otwierać skrzynki, robić kontrakty niczym w C S ie, czy też tworzyć bitwy z innymi użytkownikami. Pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Użyj kodu promocyjnego Santi siedem i pochwal się na Discordzie, jakie skiny trafiłeś. zero złotych. Kolejna Navi, Navi Holo. Spoko. Cztery dobre naklejki. No i teraz przechodzimy już na ostatnią kapsułę Legend, gdzie mamy między innymi Team Spirit, Vitality, G dwa. E, a nie, to już, to czekaj, to jest jeszcze ta sama, nie? To jest... <laughs> Ja nagrywam, słuchaj, jest druga czterdzieści w nocy, jak nagrywam. E... A nie, to już była nowa, sorry. Przed chwilą myślałem, że jeszcze otwieram tą, co przed chwilą otwierałem, wiesz o co chodzi? Ale dobra, faktycznie tutaj są już zespoły, których wcześniej nie było widać w tamtych kapsułach. No liczę na to złoto, nie? Liczę mega na to złoto. Sześć prób chyba zostało, jak dobrze liczę. Jest kolejna folia, więc spoko, że cokolwiek innego niż niebieskie leci. Dobra, zostały cztery. I teraz już let it roll, zobaczmy, bez pomijania, czy coś z tego wyjdzie. Mongol, Team Mongols, next. O, pięknie, to może być coś warte. Naprawdę ta naklejka jest inna niż wszystkie inne. Tak, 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 tak mi się wydaje, że ona może być coś warta. Zaraz sobie sprawdzimy. Ale golda jak nie było, tak nie ma. Kolejna e, foliowana. Spoko. No i ostatnia kapsuła. Trochę tego dostaliśmy, towaru. Towar wyższego sortu został troszeczkę odebrany, więc to spoko. No i sprawdźmy, czy to nam się zwróciło, czy tutaj ten opening wyjdzie nam na plus. Przypominam, że zainwestowaliśmy trzy dyszki. I powiem Ci, że opening o dziwo się zwrócił, bo Team Liquid Holo na moment nagrywania tego filmu kosztuje aż osiemdziesiąt pięć złotych. E, I w sumie to jest naprawdę fajny profit. To jest naprawdę fajny profit. Jeśli cena się utrzyma i za tydzień będę mógł sobie e, tą naklejkę za tyle sprzedać, naprawdę spoko. Dodatkowo Metizport dwadzieścia złotych.
Navi Holo jedenaście. E, no i tutaj te BetBoomy nic nie warte. Także no delikatnie sobie zrobiliśmy mały opening. Wydaje mi się, że w miarę na plus. E, dzięki właśnie te, te, tej jednej naklejce e, Teamu Liquid. Jeśli Ci się odcinek podobał, zostaw łapeczkę w górę, wbijaj na Discorda. Tam są codzienne konkursy specjalnie dla Ciebie i tylko Ciebie, tam, tylko Ciebie tam brakuje, także wbijaj na Discorda. E, Zapraszam Cię tam serdecznie. Do zobaczenia już następnym razem, bo filmy są codziennie, więc widzimy się jutro. Trzymaj się, cześć.